Здравствуй, мой бесконечно любимый муж.
Mój kochany mężu, marzę o dniu, kiedy znów będziesz w moich ramionach.
Мечтаю о том дне, когда снова окажешься в моих крепких объятиях.
Mam nadzieję, że wszystko jest dobrze i wkrótce się zobaczymy.
Надеюсь, что ты жив-здоров, и мы скоро увидимся.
U nas dobrze. Cała rodzina zebrała się, aby uczcić Nowy Rok.
У нас все хорошо. Пусть это письмо придаст тебе сил и согреет в эти морозные дни.
Niech ten list doda ci siły i ogrzeje cię w zimne dni.
Wczoraj ja i moi przyjaciele ulepiliśmy bałwana. Mama przyniosła słodycze z fabryki. Bardzo za tobą tęsknię. Mamusia też. Wczoraj wieczorem płakała. Proszę, wróć szybko. Czekamy na ciebie.
Wir verbrachten eine weitere Nacht im Luftschutzbunker.
Spędziliśmy kolejną noc w schronie.
Wir dürfen nur hinaus, wenn es still ist.
Wychodzimy tylko, gdy jest cicho.
Doch es ist nie still.
Zawsze jest głośno.
Wir sind alle erschöpft vom Krieg.
Wojna wszystkich nas wykańcza. Nie mogę się doczekać, aż będzie po wszystkim.
Ich bin froh, wenn alles vorbei ist.
Drogi synu, obyśmy za rok obchodzili święta razem.
Mein lieber Sohn, ich hoffe, wir feiern nächstes Jahr gemeinsam Weihnachten.
Ti sto pensando.
Myślę o tobie i te myśli grzeją mnie mimo zimna.
E questi pensieri tengono al caldo, nonostante il freddo.
Nikt nigdy nie kochał cię tak jak ja.
Nessuno mi ha mai amato quanto te. Ho un solo desiderio questo Natale, il tuo ritorno a casa.
Na święta życzę sobie tylko, abyś wkrótce wrócił do domu, kochanie.
Thank you for the photo, sweetheart. I hope you still remember how I look.
Dziękuję za zdjęcie, kochanie. Mam nadzieję, że jeszcze pamiętasz, jak wyglądam.
Another Christmas without you gets me down.
Kolejne święta bez ciebie.
I feel so lonely.
Dołuje mnie to, doskwiera mi samotność, ale wspieramy się tu nawzajem.
But we support each other here, and we believe that victory is imminent.
Wierzymy, że zwycięstwo jest nasze.
We attack tomorrow.
Jutro atakujemy.
あなたが新年を遠く の地で過ごすのは 2 回目で すね。
Po raz kolejny rozpoczniesz nowy rok z dala od domu.
こちらは 元気にやっているので心配なく。
U nas wszystko w porządku. Ojciec postawił już kodomatsu przed naszym domem.
門松 もお父さんがもう出し ましたよ。あなたの好 物の魚のパイを焼き ま すよ。
Upiekę twoją ulubioną zapiekankę z rybą.
新年 には一度あ なたに会 えると信じています。
Rozpoczynamy nowy rok z nadzieją, że wkrótce się zobaczymy.
Sorry for not replying. The heat in here got a bit tough out
Przepraszam za brak odpowiedzi. Ostatnio zrobiło się tu gorąco.
but I feel a little better than when I last wrote.
Leżę w szpitalu, ale czuję się lepiej niż jak pisałem do ciebie ostatnim razem.
We're putting on a show for Christmas and decorating our room.
Przygotowaliśmy mały pokaz na święta i dekorujemy nasz pokój.
Sometimes I feel like one day
Czasem czuję się, jakbyśmy już jutro mieli obudzić się razem. Szczęśliwego nowego roku, kochany mężu.
Szczęśliwego nowego roku, tatusiu.
Lass dich umarmen und frohe Weihnachten.
Mocno ściskam i wesołych świąt. Bardzo cię kocham.
Ti voglio tanto bene. Buon Natale e buon anno nuovo.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Merry Christmas.
Wesołych świąt.
大好 きよ。
Ściskam i całuję.
良い お年を。
Do siego roku.
Merry Christmas, my dear.
Wesołych świąt, kochanie.